Po co nam poezja? Poezja jest nam niezwykle potrzebna w życiu, po to, żeby się zatrzymać, móc zastanowić, móc pomyśleć trochę nad sobą, nad światem, a w tym wiecznym i bardzo rozpędzającym się rytmie współczesnego świata takie chwile zadumy są bezcenne. To dla mnie wielka radość móc otworzyć czytanie wierszy Wisławy Szymborskiej. Zapraszam Państwa do uważnego słuchania i takiej chwili listopadowej zadumy nad poezją, nad światem. Dziękuję.
Wiersze Szymborskiej angażują inteligencję jednostkową i są głosem owej zapomnianej, ale i niezapomnianej wspólnoty. O jej twórczości powiedziano bardzo wiele, że filozoficzna, że stojąca po stronie jednostki przeciwko wielkiej liczbie, że pesymistyczna, lecz w sposób dyskretny i powściągliwy, że zanurzona w kulturze i szczególnie wierna pamięci arcydzieł, że ironiczna, lecz ciepło, że kobieca, lecz nienachalnie, że odkrywcza i zainteresowana odkryciami, w tym odkryciami stricte naukowymi. To wszystko jest prawdą. Dodałbym jednak, że to jest poezja inteligentna, co jest oczywistością dość rzadko spotykaną tak naprawdę w wierszach i nie zawsze też oczekiwaną od wierszy. Poetka nie idealizuje człowieczeństwa, jak wszyscy wiemy. Często zeń pokpiwa, lecz mimo to odczuwa silne pokrewieństwo z tym rodzajem człowieka, który myśli, bo nie wie. Nie wiedząc, chce się dowiedzieć. Dowiedziawszy się, nie chce na tym, czego się dowiedział, poprzestać. Niech więc pochwalony będzie bezwstyd myślenia. Dziękuję bardzo.
Przejdźmy do poezji. Wołanie do Yeti i Sól to dwa tomiki wierszy.
Wieczór autorski. Muzo, nie być bokserem to jest nie być wcale. Ryczącej publiczności poskąpiłaś nam. 12 osób jest na sali. Już czas, żebyśmy zaczynali. Połowa przyszła, bo deszcz pada, reszta to krewni. Muzo.
To nie jest lament, to tylko zgorszenie, że anioł z prawdziwego białka, latawiec o gruczołach z pieśni nad pieśniami, pojedynczy w powietrzu, nieprzeliczony w ręce, tkanka po tkance, związany we wspólność miejsca i czasu, jak sztuka klasyczna w barwach skrzydeł, spada i kładzie się obok kamienia, który w swój archaicznej
Nie ma ich. Nigdy nie było. A jednak muszę to sobie raz po raz powtarzać, starać się nie być dzieckiem, któremu się zdaje. A to, co mi spod nóg tak nagle uskoczyło, nie uskoczyło daleko, bo przydeptane upadło i choć wyrywa się jeszcze i wydaje ze siebie przeciągłe milczenie, to cień, nazbyt mój własny, bym czuł się u celu.
Moreny, mureny i morza, i zorze, i ogień, i ogon, i orzeł, i orzech. Jak ja to ustawię? Gdzie ja to położę? Te chaszcze i paszcze, i leszcze, i deszcze, bodziszki, modliszki, gdzie ja to pomieszczę? Motyle, goryle, beryle i trele. Dziękuję, to chyba o wiele za wiele.
Jesteś piękny, mówię życiu, bujniej już nie można było. Bardziej żabio i słowiczo, bardziej mrówczo i nasiennie. Staram się mu przypodobać, przypochlebić, patrzeć w oczy. Zawsze pierwsza mu się kłaniam z pokornym wyrazem twarzy.
Moja siostra nie pisze wierszy. I chyba już nie zacznie nagle pisać wierszy. Ma to po matce, która nie pisała wierszy. Oraz po ojcu, który
Nic darowane, wszystko pożyczone. Tonę w długach po uszy. Będę zmuszona sobą zapłacić za siebie. Za życie oddać życie.
Nie wiem, jak to jest być wypędzonym, wypędzoną. Znaleźć się w kraju innego języka. Prędko nauczyć się słowa dziękuję, jeśli ktoś pomoże. Słowa przepraszam, jeśli ktoś krzywo spojrzy. Nie być nigdy zbyt głodnym, kiedy cię częstują.